Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. Come on, it's lovely.
Hej wszystkim, witajcie we vlogu 21. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Właśnie byłam w Żabce, kupiłam sobie sok marchewkowy i kanapkę z szynką i właśnie idziemy do studia Ginger Nails na paznokcie, bo moje już mają kilometrowy odrost, także zjem sobie i zaraz wchodzę na paznokcie, także zaczynamy dzień ze mną. Ja właśnie podjechałam pod studio Piękna Babeczka i idziemy na brwi, bo moje już wyglądają jak, pożal się Boże, nie powiem co. Weszłam, jest tutaj taka piękna kamienica, niby w środku Warszawy, ale taka cudna. Chciałam wam na szybko pokazać. Dobra, idziemy, bo prawie już jestem spóźniona. Ja właśnie wyszłam z brwi, zobaczcie, one są teraz ciemne, ale trochę zjaśnieją dopiero wieczorem. Zakrywam grzywkę i lecę do Arkadii po kilka rzeczy. Na ostatku jadę na pedicure, także już będę kompletnie odgruzowana. Byłam w Arkadii i dopiero co przyjechałam i Jezu, znowu jakie tłumy. Po prostu chciałam jak najszybciej stamtąd wyjść. W ogóle poszłam do Leroy Merlin, bo myślałam, że znajdę te laski cukrowe, które widziałam w ostatnim filmiku Andziaks, bo chciałam je dołączyć do prezentu, ale niestety ich nie było. Kupiłam za to jeszcze dwa prezenty, więc no coś udało mi się tam załatwić, ale wyobraźcie sobie, że miałam potem mieć manicure, ale moja stylistka nie mogła, więc w ostatniej chwili odwołała, bo coś tam się u niej stało, tak więc jestem bez zrobionych paznokci u nóg i szukam po prostu na gwałt terminu gdzie indziej. No ale niestety, bo jest tak gorąco. O 20 przyjeżdża do mnie Magda, jednak plany się zmieniły, dziewczyny się pochorowały, jedna w ogóle po wypadku. Nasze spotkanie, nasza impreza przedświąteczna nie doszła do skutku, nie wyszła, wszystkie się pochorowały i wiecie, no tak to niestety wygląda, samo życie, więc jedynie Magda do mnie przyjedzie i u mnie będzie nocować. Tak się nasz wieczór zapowiada, będzie wieczór po prostu z przyjaciółką. Przepraszam was za to pranie w tle, ale schnie sobie, już prawie niektóre rzeczy wyschły. Oczywiście przed przyjazdem Magdy zapewne one jeszcze zdążą wyschnąć. Cała sobota w ogóle, jaki tu mam wrażenie, że wszystko się wali, to co zaplanuję sobie, to wszystko się wali, więc no ale nic. W niedzielę przyjeżdża moja mama, a właściwie przyjeżdżają rodzice. Fajnie, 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 z tego się bardzo, bardzo, bardzo cieszę. I jutro, słuchajcie, znowu któryś dzień z rzędu, znowu jadę do galerii, ale tym razem wybiorę się do galerii Młociny Albo do Galerii Północnej, jeszcze zależy, bo podobno tam jest bardzo, bardzo mało ludzi, a są też fajne sklepy i po prostu nikomu się nie chce jechać przez pół miasta do Galerii Północnej i do Galerii Młociny, więc fajnie, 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 jestem zadowolona i zobaczymy co. Mam nadzieję, że tak będzie. Teraz możecie w całej krasie oglądać moje paznokcie. Są śliczne, przynajmniej ja tak uważam. Czerwony, klasyczny, z białym, takie świąteczne. Na tym palcu jest choinka, na tym śnieżynka, a tutaj mamy taką jakąś lekką gwiazdkę i sypiący się z góry śnieg. Ja biorę się za jedzenie i będę trochę montować, wstawię filmik, także...
No Siemka, będziemy tak pewnie Kamil nie przyjedzie, pewnie tak 9:00, 10:00.
Okej. No nie, no bo myślałam, że będziesz wyrobicie się na 20, znaczy, że ty się wyrobisz na 20.
A co jest o 20?
Nie mogę ci powiedzieć, no ale chciałam cię gdzieś zabrać, a 22 to generalnie tamto miejsce jest do 23. Nie, zanim tam dojedziemy, to już będzie, nie, to już będzie zamknięte, a tak to...
A, dobra, bo się wygadamy. No dobra, no to buźka.
Pa! Mikołaj przyjechał! Co Mikołaj ma w torbie?
Dużo rzeczy.
Prezenty.
Wawel, truskawkowa czekolada. Czujesz się dobrze, czynisz dobrze. A to są twoje candy.
Wow!
To są twoje, moje ulubione.
Tak, to są moje, ale ulubione twoje, no.
Moje ulubione. Mam czekoladę mleczną z całymi orzechami laskowymi.
Uuu, ta jest najlepsza.
No, ja strasznie lubię. Ja też mam żelki, tylko Haribo. Smak radości dla dzieci dorosłych.
Radości dla dzieci i dorosłych. Jeżyki.
Jeżynki, jak lubisz?
Wow, no ja uwielbiam jeżyki.
No w sumie kto nie lubi jeżynek?
Wszystko takie podczerwone trochę.
No, a teraz mam fioletowe pieguski.
O Boże, ja po dzisiejszej twojej wizycie przytyję 4 kilo.
I ostatnia rzecz, MMS.
O matko, MMM-sy, wow.
MMS-y.
Ale wyżerka.
No i tak jest niedużo, co ty gadasz?
Nie no, no w sumie tak.
Ale trochę jest. To, co miałam, to przywiozłam.
Dokładnie. Mikołaju, ojojoj.
To, co Mikołaj miał. No i jeszcze Mikołaj przywiózł.
Ej, to jest twoje! To jest moje! <laughs> Dobra, daj, bo ja i tak mam ci to dać. <laughs> Dzięki!
Pomyliłam. Słuchajcie, bo żeśmy sobie takie same torby wzięli.
Takie same, nie? To się nazywa ten. I mamy podobne buty jeszcze.
No, a no pokażcie.
Takie same po prostu, dosłownie buty, ale od boku. To są, tak, to są twoje.
Nie, od boku nie. To są moje.
Ale też podobne, też mają futerko.
No.
Ja cię kręcę w obie strony.
Moja babcia ma takie same, tylko rozmiar inny.
Tak?
<laughs>
Aj moje, no po prostu chwilę trwaj. Tylko że moje zaczynają, muszę kupić sobie jakieś...
Ja mam kapciąski, takie o. <laughs>
Czas na prezenty!
Czas na prezenty.
Takie same torby, nie mogę. To tak, dużo zdrówka, spokoju, radości, <laughs> rodzinnych świąt i wszystkiego, co sobie wymarzysz i w ogóle, żeby była piękna atmosfera świąteczna na Wigilii.
O Jezu, jakie ładne życzenia.
A to tak, a to.
Ja cię nie przybiję tymi życzeniami. No to ja ci życzę, Zdrowych, pogodnych, rodzinnych, wesołych, miłych, ciepłych i w ogóle ze wszystkimi, tak żebyś miała czuła się jak najbardziej taką bliską atmosferę rodziców, mimo że, nie wiem, przyjadą do ciebie rodzice?
A no. Ja jadę na Wigilię do Julii.
Ja, jedziesz, ale do Julii.
No, przyjeżdżają. No ale przyjeżdżają rodzice, tak.
Życzę ci, żebyś po prostu z nimi spędziła wspaniałe święta.
Ojej.
No i wspaniałego nowego roku.
A no właśnie, właśnie ja ci życzyłam wspaniałego nowego roku też.
<laughs> Wspaniałego wskoku do nowego roku, tak się kiedyś mówiło.
Ale my sobie życzymy i tak przez telefon zawsze dzwonimy, punkt 12.
Tak, my i tak dzwonimy.
Halo! Upiłaś się już? Leżysz pod stołem czy jeszcze nie?
W tym roku we dwie czuję, że będziemy leżały pod stołem.
Oj tak, oj tak.
Fajnie, że mamy takie same torby.
No. Friendship goals.
Śmiać mi by się chciałobyśmy takie same zawartości kupili.
O, nie, ja mam kilka, bo to jest połączony prezent taki, wiesz, urodzinowo-gwiazdkowy.
A to kurde. Kurde, to mój drugi prezent to były te słodycze, niech będzie. <laughs>
A to dobrze, to obie skorzystamy z mego prezentu.
Nie, żartuję, nie. Ja mam jeden, ale myślę, że i tak będzie ci się podobał. Mam nadzieję taką skromną.
O, no ja mam nadzieję, że mój prezent się tobie będzie podobał. Dobrze, to moja kochana Duśka.
Ja mam... No, Jowix.
Wix.
Ale masz fajnie teraz. Boże, jak mi się podoba u ciebie i w ogóle.
No. Proszę, wymiana prezentów jest.
Proszę, wymiana prezentów, dziękuję.
Dziękuję. O, mój jest lżejszy, ale jaki ładnie zapakowany. A mój to tam wywalone wszystko, ja pierdzielę.
Nie.
A, Mikołaj do mnie przyszedł. Mikołaj. Kto?
No możesz pokazać do kamery, jak ładnie zapakowane.
O, no właśnie, a co to jest?
No hello.
To jest jadalne? Co to jest?
Nie wiem, właśnie to chodzi o to, że to jest długa historia.
Aha, aha, no tak ładnie, pięknie zapakowany.
Bo nie miałam takich bilecików jeszcze zrobionych, <laughs> co dla kogo.
No ślicznie. A, jakie ładne.
I zamówiliśmy sushi w tygodniu. I dostaliśmy takie coś z sushi.
Aha, i to jest...
<laughs>
A, to jest ciasto.
I nie wiem, czy to jest to jadalne, czy nie.
Aha. To jest chyba jadalne.
Nie wiem.
Jak zjem i przeżyję, to znaczy, że było jadalne.
No lepiej, żebyś może nie jadła.
Ozdoba choinkowa dla Wix. Pięknie, znowu taki reniferek i czerwone.
No.
Mój to tam jest ale ważne, że torebka czerwona.
Nie, właśnie.
Dobra, to ten. To ja otwieram też.
Nie, mój też jest fajnie ten zapakowany.
A czy twój jest fajny?
O.
Ale tam jeszcze...
Wow, ile tu jest słodyczy.
No, <laughs> no karma wraca.
Wow. Nie będziecie widzieć, ale będę pokazywać.
Karma wraca.
No słuchajcie, dostałam te, nie różki, tylko laski.
Dwie laski.
To nie, to są rózgi.
No laski.
Rózgi?
Nie, no laski.
<laughs> Niegrzeczna byłam w tym roku.
Laska świąteczna.
Czekajcie, tak se założę.
<laughs> To są nowe słuchawki Apple'a.
Moje nowe kolczyki. Sławna
AirPodsy.
Bezkablowe, bez kablów.
Bez kabli.
<laughs> Bez kabli. Bez kablów. Takie coś dostałam. Ty zawsze robisz takie coś, tak?
Świecznik i... Tak, ja... <laughs> Tak, bo to się lepiej fokusuje. Dobra. Ojej, ty przynajmniej umiesz pakować prezenty, ja to ni cholery. <laughs> Dlatego ja nie chcę pakować, bo ja po prostu...
Myślisz, że umiem? Nie umiem. Dostałam Bueno mini. <laughs>
Tak, z kalendarza adwentowego.
O tak?
Tak, kurde! Szkoda, że powiedziałam, gdy... Tak ci dorzuciłam, no. O, kubeczek, kubeczek.
No właśnie kubka się nie mogę doczekać.
Z napisem. <laughs> A wtedy nie odkleiło.
Ja się odkleję, dobra. Nieważne. Enjoy the little things.
Jaki przypał. Ale jaki przypał, ja pierdolę.
Oj, dobra tam.
Przecież ceny nie zdjęłam.
Mam nadzieję, że widać, tak? Kubek też fokusujesz? <laughs>
Tak. Enjoy the little things.
Fajnie.
Podoba ci się? Podoba ci się?
No, bardzo mi się. Ja lubię kubki, bardzo lubię kubki.
No ja wiem, wiedziałam. O, właśnie w takim srebrne, fajne, ale super.
No właśnie, ja wiem, że lubisz takie coś.
I to jest takie śmierdzidło. <laughs> O wow, śmierdzidło. Fajne, lubię. I jeszcze w takim... Właśnie, muszę... Co? <laughs> Co?
Śmierdzidło.
No to się tak nazywa.
Zastrzelę cię. Gdzie tu masz tą poduszkę?
Śmierdzidło, znaczy w sensie...
Poduszką cię zaraz uderzę.
Pachnidło, dobra, pachnidło.
A tu mam trzecią pałkę do kolekcji, to chyba tobie dam zawręczę.
Nie!
<laughs> Ode mnie pod choinkę.
No ja prezentów się nie wiesz, nie oddaję, dlatego że może uschnąć ręka. Fajne, ciekawe jak to pachnie.
O, ja zaraz się pomaluję.
To jest korektor. O kurde.
Aha, a ja bym sobie twarz pomalowała, usta pomalowała.
Usta! Myślisz, żebym ci dała takie coś na usta? Coś ty.
Fajnie, korektor to mi się przyda. Takie coś Revolution, tak? Ja to się nie znam.
Revolution, makeup Revolution. O, jak ładnie pachnie takim mydłem.
Super. O, lubię, lubię, lubię takie make-upy.
Jeszcze w moim stylu.
A to nie wiem, czy nie widziałam w tych twoich... O, w tym.
No tak, było, ale ja już wiesz, mam kosmetyki.
No, widziałam w tym.
Mam tyle kosmetyków, że postanowiłam, że
No ale fajnie, no dobry pomysł.
ty.
To nie jest negatywne.
<clears throat>
Właśnie to jest fajnie, że mi postanowiłaś tak tego sprezentować.
Tak, bo ja mam tyle tych kosmetyków, że ja mówię, nie, tobie dam.
No, a ja nie mam właśnie kosmetyków, więc...
No widzisz, dlatego ja tak pomyślałam, żeby ci dać.
A dostanę kosmetyczkę podobno, więc tak prosiłam, żeby kosmetyczkę na te, więc na kosmetyki.
O! Podobno legenda głosi. No widzisz, akurat ci się przyda.
No, ale tylko mi powiesz, co jest do czego i...
Z tyłu jest ten, to jest
A, z tyłu jest opis, tak?
Baked Highlighter, czyli wiesz, masz tutaj ten rozświetlacz.
No. No, a no, to pokazywałaś, że rozświetlacz.
No, rozświetlacz, tu masz tu bronzer masz.
A, do ciała, tak ogólnie?
Tak, no bronzer, a tutaj ten, co to jest? Czekaj.
Rozświetlacz jakiś też albo coś.
Nie, to jest puder. A pięknie pachnie ta świeczka.
Jest. A to co to jest?
Do brwi żel. Taki wiesz, znaczy nie taki koloryzujący, tylko taki wiesz, żebyś ułożyła, możesz.
Mogę to otworzyć?
Wow, ale pięknie. Jeszcze pachnie w takim moim stylu.
A, taka szczoteczka, słuchajcie, taka maluteńka szczoteczka.
Taka malutka.
Fajnie, lubię takie rzeczy.
Wow.
Fajnie, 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 bardzo mi się podoba. No i to takie duże coś. No to chyba do herbaty.
Nie. No, co tam w środku jest? Znaczy tutaj, tu w tym, na tym. Tylko powiedz, że nie lubisz...
Oliwki?
No. Teraz tylko brakuje, żebyś powiedziała, że nie lubisz oliwek. <laughs> Ale bym się uśmiała.
Nienawidzę oliwek.
O kur... Serio? Cudownie, no to będziesz sobie tam wkładała co innego.
Jak się to otwiera? Ludzie, czekajcie, tu mam, tu mam, tu mam.
Tutaj, nie.
Idzie, idzie, idzie.
Ktoś w ogóle w twojej rodzinie lubi oliwki?
Nie wiem. <laughs> To jest historia nieodkryta. Co to jest?
A lubisz papryczki marynowane?
No, tak, takie tak.
No, to będziesz sobie papryczki w tym. To jest, no...
Ding, ding.
Nie, to jest do tego.
Takie coś.
Przydatna. No i takie sobie się nasączą i będą stać. I tak...
A.
Merry Christmas! Taka mini wersja. A dzwonki to sobie wsadzę... <laughs> W paprotkę.
<laughs>
Paprotkę! Wsadzę sobie
Paprotkę!
w gwiazdę betlejemską paprotkę.
No pomyślałam, że jeszcze gdzieś indziej sobie wsadzisz. <clears throat> Nie, nie tu. <laughs>
Piękny prezent. Dziękuję, Mikołaju.
Ja też dziękuję, Mikołaju.
Mikołaj przyszedł, Mikołaj.
Twój to jeszcze urodzinowy. <laughs>
No.
Moje, moje.
Mikołaj!
Kocham cię, dziewczyna moja.
Me love you too.
<laughs> Milowi.
Me love you too. Może poczynisz honory i otworzysz kalendarz adwentowy?
No chętnie, właśnie marzyłam o tym.
No.
Nie powiem, po cichu marzyłam.
No.
To wygląda jak taka księga w rzeczywistości.
No nie? No nie?
Naprawdę. No i chętnie bym się napiła takiej herbaty. Nie powiem.
O, no to ci zaparzę. Wybierzemy zaraz herbatę.
Nawet, nie, nawet wiesz, jakąś tam, która tobie nie będzie pasować.
<laughs> Z lukrecją ci dam.
No, jakąkolwiek.
Nienawidzę lukrecji.
Ja mam tutaj te dwa.
Ja zawsze otwieram od herbaty, bo tak od najmniejszego do największego, bo jeszcze ten...
Aha, a to już, tego już nie masz, czy jest?
Nie, nie, ja jeszcze... Nie no, mam, jest właśnie 20, dzisiaj mamy 21, no to wiesz, to jest jeszcze, jest.
O.
Kinder Country!
Proszę. No, mini.
<laughs> Mini. Magda otworzyła 21 do kolekcji.
Mało zostało.
No.
21.
Boże.
Ja nie mam wprawy.
Czarna herbata z pomarańczą, jabłkiem, brzoskwinią, cynamonem, imbirem i wanilią.
With orange apple. No.
O!
Christmas cake.
Bo tak nie poczujesz.
No, słuchajcie. Fajnie, tak niespotykanie pachnie, tak.
No. Ale tak... Nawet nie wiem, jak to nazwać, ten zapach. Jest taki...
Ja też. Taki dziwny.
Taki what? <laughs>
Była któraś herbata, która tobie się tak najbardziej przypadła do gustu z tych herbat, które...
Taka chyba z liczi była. Z liczi, on tak...
Ja też lubię liczi najbardziej.
No, taka bardzo, bardzo owocowa, bo aż ten zapach tak... No.
A ta, która stała na stole, to co to było? Bo jeszcze leżała jedna taka czerwona na stole.
Tak, ale ja nie wiem, bym musiała wiem, bo ja wszystkich jeszcze nie zdążyłam nawet wypić.
Naprawdę? Jeszcze?
No, jeszcze mam. Makeup Revolution.
Proszę, herbatkę.
O, herbatka u tatka.
Ojejku, 21.
<laughs> Jest!
Tu jest. Małe takie.
Znalazła!
Ale jakieś małe takie. O kurczę. A, jest, ale to jest ładne. Słuchajcie.
Aha, to highlighter, czyli też rozświetlacz.
Aha.
No wow, piękny kolor ma.
No, piękny to jest kolor. Nie wiem, czy to widać w rzeczywistości ten kolor, ale jest naprawdę ładny. Ładne. To będziesz z tego korzystać.
To już jest twoje. Nie, twoje jest. Naprawdę. No, otworzyłaś dzisiaj kalendarz, to są twoje już ten.
No nie, to są...
Tak, bo już tyle mam.
Ale ty mi dałaś dużo.
No aha, i co takiego? Ja mam kilo kosmetyków w kosmetyczce, które muszę wykończyć.
No. Ale dałaś mi.
Ale jeszcze ci dam.
Boże, dzięki, ja się nie spodziewałam. Mi się naprawdę podoba ten kolor.
No widzisz.
No, to mi się naprawdę podoba, szczerze. Jezu, ale fajnie.
No.
Nie spodziewałam się, myślałam, że tobie otwieram i wiesz.
Nie, nie, tobie, sama sobie otwierałaś. <laughs>
Dziewczyno, tyle pieniędzy wydać i żeby mi dać.
No to co takiego?
Jeśli bym miała robić jakikolwiek tatuaż, to marzy mi się kiedyś zrobienie całego rękawa.
O, odważyłabyś się?
No, no.
Ja.
Chciałam, bardzo bym chciała. Nawet Kamil jest za tym. Powiedział, żeby...
Naprawdę?
Tak. Sam nawet powiedział, żeby sobie robił, to by zrobił sobie cały rękaw.
O wow.
Albo żebym ja sobie zrobiła cały rękaw, niż żebym robiła sobie gdzieś tam.
Aha, no w sumie tak.
Bo za przeproszeniem nie gniewaj się, ale to powiem. Bo tak jak się to wygląda jak zeszyt, jak brudnopis po ciało.
No, trochę tak, trochę tak. Ja mam praktycznie same napisy, ale te napisy dla mnie coś znaczą. To nie jest tak, wiesz, że ja sobie rypnę tatuaż tak bez pomyślunku, bo to wiadomo zostaje na całe życie.
No tak.
Ale no te tatuaże coś przypominają, ale wiesz...
Niekoniecznie. Można to zmyć, ale to jest bolące bardzo, nie?
No i dużo kosztuje. Taniej wychodzi zrobienie tatuażu, bo to chwila, moment, a usuwanie tatuażu, no to wiesz, nie dość, że drogie, to jeszcze kilka sesji musi być, zanim to dokładnie zniknie. Ja bym wolała kupić sobie taki korektor, bo jest taki podkład właściwie. Dermacol się nazywa. I on tak mega przykrywa, że nic, żadnego tatuażu nie widać. Jakbym brała ślub, to bym właśnie kupiła sobie, żeby zakryć to na szyi na przykład, żeby nie było widać.
A gdybym miała na przykład no taką sukienkę, że ten...
Dermako.
Chociaż to i tak, ty wiesz, włosy zakrył. Welon jest, to i tak nie widać, więc... No, ale jakbym nie chciała go, wiesz, pokazywać, to bym sobie taki właśnie dermakol nam zakryła i normalnie nie ma tatuażu.
No ale mówię, jakbym miała to rękaw, <laughs> tak mi się marzy.
Kurde, a ja bym się nie odważyła rękawa zrobić. Znaczy w sensie...
Na całe życie.
No, takie na całe... Nie, ja bym jakoś się chyba nie odważyła.
Strasznie mi się podobało Miszą. O Jezu. A w ogóle jej plecy to są... Miazga.
Zjiłaś kolana czy czegoś?
<laughs> Nie.
Już się ubierała, już miała wychodzić. <laughs> Jak do tego doszło, nie wiem.
Jak do tego doszło?
Doszło, nie wiem. Za 5 dwunasta, a...
Cholerny fiut z tego dywana.
<laughs> To ona jeszcze nic nie piła, a już rozrabia, już się wywraca.
Cholera.
Czekaj. Chciałam ci podać.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Doszło, nie wiem.
Miłość o sobie dała znać. Ja nie słucham disco polo.
Nie, nie, a to tak.
A teraz idziemy na jednego.
Idziemy na jednego. A teraz idziemy kole pić.
A teraz idziemy wódkę pić do dna.
Flippy flap. Dobra, idziemy się... A właśnie, brwi dzisiaj mam takie ciemne, bo...
Flip i flap, naprawdę. 1,50 m kontra 1,73 m?
5.
5. Dobra, byłam blisko.
No.
Miałam ominąć ten twój dywanik.
Buty trzeba założyć.
Takie same.
Takie same, powiem wam szczerze, one mi zaczynają przeciekać. To jest naprawdę, znaczy przeciekać.
O.
W ogóle jak wyjmuję nogę z buta, to mam mokrą, że tak powiem.
<laughs> Ona ma mokrą stopę.
Mokrą stopę.
Paka maka, faka maka, paka maka, pą.
Wycieczki. Hello. W windzie. Jezu, ale to w papierochami śmierdzi.
No, ktoś tu palił.
W windzie? Bożu, Bożu. To Wigilia jest wieczerza wigilijna i według Dusi i Wiki plus do tego, żeby jeszcze było zabawniej, do tego mamy, żeby z tradycji stało się zadość, barszcz.
Z buraków uprawianych w Polsce.
Tak, do wigilijnej wieczerzy. Oczywiście trzeba tradycją tutaj pojechać, więc barszcz.
A gdzie jest karpik? W MMS-ach.
Tutaj jest śladowa ilość 3% karpia, 2% pierogów i 0,5% kompotu z suszu.
<laughs> Śladowej ilości.
To sałatka jarzynowa.
Sałatka jarzynowa.
Tutaj mamy...
Pierogi. <laughs> Nie.
Nie, tu są pierogi. Tutaj mamy... Czekaj, co mamy?
Co tam jeszcze jest?
Tutaj mamy groch z kapustą.
Nie, ta rybka po grecku.
A oto ja po metamorfozie od Wix.
I ja. Tak, ode mnie. A! Miód malina.
Miód malina. <laughs>
No mamy godzinę 4:03. Jest 22 grudnia. Jutro są moje imieniny. A pojutrze Wigilia.
No tak.
Ja nie mogę.
Ty, to już jest niedziela.
No tak, bo 22 dzisiaj już jest.
No tak.
Jutro moje imieniny i 24 Wigilia. Jeszcze nie mam sałatki zrobione, nic. Tyleśmy przegadały. Nawet nie wiem, kiedy ten czas zleciał.
No nie wiem. Dla mnie to dopiero jest początek wieczoru, więc...
No. No, przyjechałaś koło 10 i teraz mamy godzinę 4:03.
No.
Już pani naszykowana do stanowiska pracy, proszę bardzo. A! Siedzi już dumna i blada.
Eka?
Dumna i blada. Mamy już piękną tapetkę na nasz filmik. Mamy zamiar nakręcić film pełnometrażowy. <laughs> Nie, nie no, ale będziemy nagrywać świąteczny tag, także oddzielny filmik.
O, fajnie, no. Jestem za.
Tak, tak, ta pani chciała nagrywać, ja po prostu nie mogłam ją no po prostu...
Jestem za. Chyba muszę zacząć sama nagrywać.
No, ja ją namawiam, mówię, żeby założyła kanał na YouTubie. Tak, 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 yes you, yes you. Tibi, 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 tibi.
Nie wiem, co ja robię.
Tibi, tibi, tibi.
<laughs> To chyba ta godzina. <laughs> O, teraz się widzę.
Tibi, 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 tibi.
<laughs>
No, że bierzemy się za nagrywanie.
Hello!
Jej! Nareszcie bym miała kogoś, kto by rozumiał, co to znaczy vlogowanie.
No bo ja rozumiem.
No, gdybyś miała kanał i by było.
Wiecie, jakby to wyglądało na początku. <laughs>
Przyzwyczaiłabyś się. No byś miała też taki kijek, bo by było łatwiej.
No ta na kiju.
Żeby na kiju by były. Dobra. Kontynuujemy vloga, znaczy <laughs> właśnie skończyłyśmy nagrywać dla was filmik, który pojawi się w Wigilię dopiero.
To teraz jest kontynuacja tego, co będzie jutro.
Tak, no, że skończyłyśmy nagrywać filmik, który pojawi się jako odcinek specjalny na Wigilię.
Fajnie, świąteczny.
Świąteczny, tak. Pomimo, że my jesteśmy na czarno, to będzie świątecznie.
Super.
<laughs> Ja mam świąteczne kapcie. Dobrze, kochani, my pragniemy zakończyć już tego dzisiejszego vloga.
Serio? Bo ja nie.
Także kończymy vloga 21.
A ja chętnie zobaczę, jak się montuje takiego vloga.
<laughs> <laughs> Dokładnie. Także ja zabieramy się z Duśką za montowanie, bo muszę jeszcze, mam generalnie cały filmik już jakby prawie zmontowany, tylko właśnie te momenty z Duśką muszę dograć.
No to chętnie.
I tak, no zrobiłam jej metamorfozę, wyprostowałyśmy włosy, bo myśmy się w ogóle nie odzywały, dlatego że ja robiłam makijaż, prostowałam ci włosy, pokazywałaś, zrobiłam ci taki ala sylwestrowy fajny makijaż eyelinerem.
Chętnie zobaczę. Metamorfozy. Ja się pokazywałam. Ja się już pokazywałam.
My lecimy i widzimy się w kolejnym drogu. I widzimy się w kolejnym vlogu numer 22.
Drogu.
Także dzięki, że byliście ze mną dzisiaj i z Duśką.
No ze mną też, nie?
No właśnie, <laughs> dzięki.
<laughs> Miło mi było gościć z wami, z tobą, w waszych domach.
<clears throat> Tak. Widziałaś po raz pierwszy widziałaś moje mieszkanie po remonciku.
No wspaniale.
No właśnie, miałam się zapytać, jak ci się podoba teraz.
No jak tylko weszłam, to powiedziałam wow.
Tyle materiału mam z tego dzisiejszego vloga, że łocie panie, milion godzin będziemy montować.
<laughs> Mocium panie, mocium panie.
Żegnamy reklamy, dzięki za dzisiaj i do zobaczenia jutro, znaczy dzisiaj za kilka godzin, a właściwie za kilka sekund, bo będziemy kontynuować vloga 22. Dobra, elo gazelo, bye, <laughs> widzimy się za chwilę.
Autoreklama, tak? Nie, nie hańbi.
Tak, autoreklama, autopilot.
<laughs>
Siema, nara.
Antyradio.
Siema, nara.
Will I get the one thing I'm wishing for?